Cześć, witam was bardzo gorąco. Zapraszam was na kolejną powtórkę od TIERU11. Jak widzimy, mamy tutaj Matkę Namtaru i Kal-Azzara. Dwa kontrolne deki. Przeciwnikiem Tieru jest Fede 106. Ok, pierwsza karta w użyciu. Oczywiście skupiony umysł. Z wydarzeń ktoś tu z panów gra Tydzień Surowości, Tydzień Umarłych. Co my tutaj jeszcze mamy? Jest to tryb open, jak widzimy tutaj jest tsunami. Zadaje 8 punktów obrażeń wszystkim stworzeniom, które nie latają. No, niezły koks. Pożeracz dusz na słudze Adjabala. Kolejna karta, kolejne stworzenie od Fede. Tieru dochodzi kolejne tsunami. Tutaj jeszcze mamy... Aha, no i oczywiście świetna pasywka Matki Namtaru. Za 1 odrzuć kartę, niszczy stworzenie wroga kosztem 2 surowce lub mniejszym. Tieru teraz wykorzystał, wykorzystując kartę od siebie Mumię Sahara, która jeżeli na cmentarzu mamy mniej niż 5 kart, wraca do ręki. W następnej turze, co tutaj Tieru ma? Rozproszenie magii, udręczony gul. Tu jest lodowa skorupa. No i dobra, no ciekawe. Tutaj niezły arsenał Kal-Azzara. Masa świetnych czarów, fajne stworzenia z wysokim kosztem. No ostry trolling od obu panów. Który dochodzi kolejna. A no, wraca z cmentarza mumia z Sahar, którą wykorzystuje na żetonie rodzicielki. No okej. Druga karta Adjabala.
Świetne combo z tą kartą. Mumii Sahar. Do tego odpalił portal miejski na stworzeniu od Fede. Tutaj mamy długotrwałe. Ilekroć wystawiasz stworzenie o bazowym koszcie 4 lub mniej, płacisz jeden surowiec. Jeśli nie możesz zapłacić, twój bohater otrzymuje punkt damage'u. Po raz kolejny udręczony gul. Arianna. No ciekawe posunięcie. Fede pozbywa się zaklęcia długotrwałego. Oj, tutaj skrupa na Ariannie. Ostro panowie jadą z tematem. I tutaj w talii widzimy jeszcze jest między innymi mniejszy żywiołak światła. 1 czy 4 atak prewencyjny. Dwie karty tsunami. Tutaj władca marionetek. Pożeracz dusz. Dwa gejzery. Oj, dość niespodziewanie jak na tieru. <laughs> Dwa gejzery na jednym stworzeniu wykorzystuje. 14 do 17, no. Wynik otwarty. O, i dochodzi kolejna karta. Mroczne odbicie. No, obaj gracze mają niezłe karty, niezłe zaklęcia na rękach. Tutaj jeszcze jest Łód Szczęścia u Tieru, Ruiny Chantilly. Fede, co on tutaj gra? Dwie bulwy, czyhający w mroku, maniak, tsunami, czyści planszę. No i okej. 1-6-1 u Tieru, a u Fede 5-4-0. No, 13 tura. Kolejna świetna karta.
Oczarowanie. Ale Fede wpada na rękę teraz heretycki złodziej zaklęć. Na pewno się przyda. Plus sukub. No spoko. Ale jak widzimy, tutaj Tieru jest przygotowany na to. Może nawet czeka na przyjęcie stworzeń od Kal-Azzara. Fajnie to rozkminił. Ale niestety Gniew Arkata. Plansza po raz kolejny wyczyszczona. Tym razem przez Fedę. Mumia z Sahar. A tu już jest sporo kart na cmentarzu. Zaraz zobaczymy. No. No teraz Fede dochodzą fajne stworzenia. Może zagrać jedną lub dwa zawsze co turę. Plus dalej mocne czary na ręce. Tutaj u Tieru jest totalny kosmos. <laughs> Mroczne odbicie razy 3. Ta tsunami, władca marionetek. Tutaj poszedł z użyciem pasywki matki Namtaru. Władca marionetek. No spoko. Tutaj jeszcze mamy oczywiście lodową broń. Jest zagubiony w mroku. O. Zakazany płomień doszedł. Postanowił użyć Fede gniewu Arkata kolejnego. Ma jeszcze dwa na ręce. Plus heretycki złodziej zaklęć. Także to wygląda dobrze. <laughs> Tieru dochodzi kolejna mumia Sahar. Ale kosmiczne zaklęcia na ręce. Postanowił wyrzucić tsunami przez pasywkę na cmentarz. No spoko, dobra. Małe zagrożenie tutaj, żeton z jednym atakiem tylko. Tutaj chyba nieźle sprowokował Tieru przeciwnika, aby użył właśnie zagubionego w mroku.
No i fajnie, dochodzi pożeracz dusz. Plus bloker, drzewo. No i spoko, sytuacja opanowana. 13 do 17. 19 tura. No jest. Heretycki. Pierwsza sztuka. Ja bym użył skoku w czasie. No ale dobra. W tym momencie. Może nie mógł, nie wiem. 5, magia wylewelowana. Dobra. Tieru. Przejmuje oczarowanie. Sługę Arjabala. Mroczne odbicie na heretyckiego. No i tu mamy niezłe combo. No, wykorzystał to nieźle Tieru. Czy ma skok w czasie? Tieru tutaj nie gra skoku w czasie. <laughs> 14 butelek many. <laughs> Tyle jeszcze nie widziałem chyba, masakra. Jak to teraz dobrze rozegrać? Tutaj jest 6 damage'u plus lodowa broń. A, i tu jeszcze wpada kolejne 3 damage'u. No 13 do 5. Po raz kolejny plansza wyczyszczona. Skupiony umysł, no dobra. Tsunami. I władca marionetek. No jest lekki problem u Tieru, no. Ma tylko dwie karty na ręce. No nie pozostaje nic innego, no. Zagrywać dwie karty, skok w czasie i nie wiem, gniew Arkata. Aby nie przejął rywal stworzenia. Ja wiem, że to się łatwo mówi, jak się ogląda. Już wiem to z doświadczenia też. No dobra. Jest tutaj siewca zagłady.
Teraz używa skoku w czasie. Wpada 5 damage'u. 8 do 5. Ciekawy mecz. Ale z tymi 14 butelkami many to no, fajnie to wyglądało. Tutaj się kończą karty nawet. 15 kart Tieru i 5 kart zostaje tylko u Fede. Uuu. No to chyba było dobre, dobre rozwiązanie. Chociaż na tą chwilę ma tylko jedno. Właśnie wykorzystuje. Co to się tu dzieje? Wow. No to niezłe combo. Teraz wyszło. <laughs> Haha. No nieźle to wyglądało. Dobicie przeciwnika bulwą z atakiem 6, no spoko. Spoko, co my tutaj mamy? No ponad 13 minut, 23 tury, spoko. Nawet szybko panowie grali. Kilka tur było dłuższych, no wiadomo. Pozostałe zdrowie 8 do minus 1, najwyższe obrażenia 6 do 3. Użyte zaklęcia 26 do 12. Dobra, spoko. Dzięki Tieru za podesłanie. Czekam na kolejne ciekawe powtórki od ciebie. Co tam jeszcze chciałem powiedzieć? No oczywiście znajdziecie pod filmem link do kanału Tieru na Twitchu, na który zapraszam. Tieru powraca po przerwie. Będą streamy. No i co? I to na razie tyle. Dzięki za obejrzenie. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!